HTC kiedyś dominowało rynek, a potem wszystko się zmieniło. Pojawił się Apple i Samsung. Od tamtej pory firma coraz bardziej traci na znaczeniu. Kilka lat temu pojawił się pierwszy HTC z serii One, model M7, który charakteryzował się kilkoma unikalnymi cechami. Firma postawiła wtedy na 4-megapikselowy aparat z dużymi pikselami. O ile idea była słuszna, o tyle wykonanie i marketing już nie. Aparat pomimo zalety posiadania tych dużych pikseli nie dostarczał wystarczająco dobrych zdjęć. Firma nie wzięła sobie do serca krytyki i następca modelu M7, model M8, miał nadal ten sam aparat, który miał potencjał, ale produkował po prostu słabe zdjęcia. Osobiście uważam, że był też znacznie brzydszy od poprzednika, telefon, nie aparat, i tym samym nie zdobył mojego zainteresowania. Kolejny jego następca, czyli M9, przedobrzył z kolei w drugą stronę. 20-megapikselowa matryca była zupełnie niepotrzebna. Problem przez te lata jednak nie leżał w samych matrycach, a w oprogramowaniu przetwarzającym zdjęcia, czego by nie mówić o smartfonach Samsunga, to w zdecydowanej większości produkowały zdjęcia wysokiej jakości. Dla mnie królem pod tym względem zawsze pozostawał iPhone. Nie był najlepszy w każdej z kategorii, ale był mocny w każdej. A dobre wyniki były powtarzalne i łatwe do uzyskania. W tym roku na rynek wchodzi HTC 10, gdy firma jest wyceniana na kilkanaście razy mniej niż w swoim szczycie. Zniknęła nazwa One, ale ekipa odpowiedzialna za sprzęt pozostała. Spod ich pióra wyszedł, być może trochę w akcie desperacji, a może w akcie buntu, najładniejszy telefon, jaki w życiu trzymałem w dłoni. HTC 10 ma 5,2-calowy wyświetlacz o niepotrzebnie wysokiej rozdzielczości 1440 na 2560 pikseli, co daje około 565 ppi. Sercem jest czterordzeniowy Snapdragon 820, który ma nadzieję zakończyć problem z przegrzewaniem się układu pod obciążeniem. Do jego dyspozycji pozostawiono 4 GB RAMu, a w obudowie zamontowano aparat z 12-megapikselową matrycą i obiektywem 26 mm z maksymalną dziurą f1,8. Z przodu zastosowano z kolei 5-megapikselowy aparat i równie jasny obiektyw. Oba mają dodatkowo optyczną stabilizację obrazu i jest ona odczuwalna w bardzo pozytywny sposób. Tylny aparat potrafi też nagrywać wideo w 4K przy 30 klatkach na sekundę, a przedni 1080p. Specyfikacja sprzętowa to jedno, ale dla mnie zawsze ważniejsze były wrażenia z korzystania z telefonu. To, jak on leży w ręce, jak jest wykonany, jakie uczucia we mnie wyzwala. HTC 10 pod tym względem jest wyjątkowy, chociaż nie jest bez wad. Jak go pierwszy raz podniosłem, to na ustach pojawił mi się uśmiech. Nie zauważyłem nawet tego, że ma 9 mm grubości, co w porównaniu z konkurencją jest wartością wręcz absurdalnie dużą. Jest też oczywiście moim subiektywnym zdaniem najładniejszym telefonem na rynku, a na jego plecy mógłbym patrzeć bez końca. iPhone przy nim wygląda jak troll albo Shrek. Ciekawym krokiem było też zastosowanie przycisku Home, który wcale nie jest przyciskiem fizycznym. Ma wbudowany czytnik odcisków palców, który działa, To wbrew pozorom nie jest oczywiste. Nauka obsługi przycisków wymaga chwili przyzwyczajenia, ale bardzo szybko staje się intuicyjna. Niestety sam Android z nakładką Sense UI już taki nie jest dla mnie. Jestem przyzwyczajony do czystego systemu operacyjnego i trzymam kciuki, żeby ta konstrukcja pojawiła się w wersji Nexus. Bateria z bardzo wstępnych testów również nie jest specjalnie żywotna, ale to może wynikać też z faktu, że nigdy nie umiałem specjalnie zoptymalizować Androida pod tym kątem. Rzecz w tym, że nie uważam, abym musiał to umieć. Zaskoczyły mnie trzy rzeczy. Ekran jest zaskakująco dobry, niezależnie od tego, jak się na niego patrzę. Krzywo, spod byka, do góry nogami. Nie wiem jedynie, jak sprawuje się w pełnym słońcu. Drugim zaskoczeniem jest AirPlay. HTC 10 go ma wbudowanego, a to oznacza, że można wysyłać z niego dźwięk, tak, nawet z Apple Music, na wybrany głośnik lub wzmacniacz wspierający ten standard. Nawet na Apple TV. Podczas streamowania muzyki nie wysyła niestety okładek na docelowy sprzęt, więc nie są one wyświetlane. Szkoda. Ostatnią rzeczą, która mnie bardzo miło zaskoczyła, jest jakość dźwięku. Pomimo że HTC 10 nie ma już dwóch głośników skierowanych w stronę użytkownika, to dolny głośnik gra zaskakująco dobrze. Wspiera go również głośnik na górze urządzenia, ten, którego normalnie przykładamy do ucha. Zaryzykuję wstępnie, że jest to obecnie najlepszy telefon z Androidem na rynku, który jest na dodatek znacznie ładniejszy niż iPhone, nawet od modelu 5S, mojego osobistego ulubieńca. Bardzo bym chciał, aby firma stała się ponownie dominującym graczem na rynku. Przeszkodą w tym zapewne będzie wysoka cena urządzenia, porównywalna z flagowcami z Cupertino i Samsunga. Pomimo tego mam nadzieję, że ludzie się na niego rzucą. Miło byłoby popatrzeć na niego w rękach fanów. Ale nie dałbym sobie uciąć ręki, że tak się stanie. Głównie dlatego, że obawiam się, że zostałbym bez wspomnianej kończyny.